Rozpoczynamy jazdę z instruktorem roku ze Szkoły Nauki Jazdy Manewr z panem Zdzisławem. Będziemy skręcali w lewo, ponieważ jest to droga jednokierunkowa, musimy jechać blisko lewej krawędzi. Następnie upewnić się z lewej i z prawej strony. Jeżeli nie ma pojazdów i pieszych, możemy płynnie ruszyć. Jedziemy ulicą Ziębicką. Wjechaliśmy w strefę ograniczonej prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę. Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo. Włączamy kierunkowskaz, upewniamy się z tyłu i wykonujemy skręt pełnym łukiem. Nie ścinamy zakrętu. Jesteśmy cały czas w strefie ograniczonej prędkości, dlatego skrzyżowanie po prawej stronie ma pierwszeństwo. Powinniśmy zwolnić, tak jak to zrobił instruktor. Następnie mamy próg zwalniający. Na progu następuje hamowanie silnikiem. Zdjął instruktor nogę z gazu i samochód zwolnił do prędkości dwadzieścia kilometrów na godzinę. Taka obowiązuje na progu zwalniającym. Znów mamy skrzyżowanie równorzędne, czyli pierwszeństwo z prawej, ale nikogo nie ma. Możemy płynnie kontynuować jazdę. Na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną proszę pojechać w lewo. Na skrzyżowaniu tym trzeba zwrócić uwagę na pojazdy nadjeżdżające z przeciwka. Gdy będzie światło zielone, trzeba przepuścić pojazdy nadjeżdżające z przeciwka i dopiero możemy pojechać w lewo. Światła się zmieniły, oczekujemy na wjazd na skrzyżowanie.
I teraz patrzymy na pojazdy z przeciwka, jak również na linie, które są namalowane. Mamy linię po lewej stronie przerywaną, czyli możemy ścinać zakręt, ale pojazdy z przeciwka musimy przepuścić. Wjeżdżamy w ulicę Gazową. Po prawej stronie mieliśmy znak droga uszkodzona nawierzchnia. Dlatego wtedy nie można jechać z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tylko wolniej, czyli dostosować prędkość do warunków na drodze.